Do nogi broń! Pododdziały spocznij! Proszę o zabranie głosu.
Szanowni parlamentarzyści, panowie marszałkowie, panie starosto, królu kurkowy, wszyscy zacni goście, którzy przybyliście dzisiaj, by razem z nami świętować 93. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. 3 listopada w katedrze padły słowa porównujące odzyskanie niepodległości do cudu, do cudu wskrzeszenia Łazarza. W niedzielę 3 listopada 1918 roku. A było to więc kilka dni przed formalnym zakończeniem wojny. Tarnów cieszył się. Tarnów cieszył się, że był pierwszy. Do tego wydarzenia doprowadził wysiłek i krew, pot i ofiary. Bo w 1914 roku wody Dunajca zabarwiły się na czerwono. Te walki i te ofiary spowodowały, że 4 lata później można było cieszyć się wolnością. Te walki i ofiary spowodowały, że nasza pamięć nie może zaginąć. Że tu dziś przychodzimy i zapalamy bohaterom światła pamięci. 30 października, godzina 18, burmistrz Tadeusz Tertil podporządkowuje Tarnów rządom warszawskim. Daje im posłuch. 31 października 1918 roku zaborca jest rozbrajany w sposób pokojowy. Radosne, niech żyje Polska. Tarnów pierwszy. Tarnów pierwszy, niepodległy. Spoglądamy W przeszłość, na tą historię dzisiaj z długiej perspektywy, z perspektywy lat. Być może nie mamy świadomości, jak cenna to była zdobycz, jak to była cenna zdobycz oczekiwana po blisko, blisko półtora wieku niewoli, budowniczy i wojowniczy. To nie zacne postaci, które kształtowały naukę i wynalazki znane tutaj w Tarnowie. Dzisiejszy Tarnów to my wszyscy. Rzesze anonimowych mieszkańców. Rzesze tych, którzy dzisiaj budują pozycję, klimat i aurę naszego miasta. W dniu dzisiejszym mamy ciekawą zbitkę liczb. Za wiek powtórzy się podobna kompilacja cyfr. Jedynki, Tarnów pierwszy. Marzy się nam wszystkim, żeby nie tylko w tej dziedzinie, dziedzinie odzyskania niepodległości, ważnej, Tarnów był pierwszy. Dzisiaj budując pozycję naszego miasta, patrzymy chociażby na naszą pozycję w chemii, na naszą pozycję w kulturze. W Tarnowie odbywają się znane ogólnopolskie festiwale. Zostało wydane przez nas. Nie boimy się tego. Pokazujemy, że tak można również okazywać naszą radość i pokazywać, ukazywać patriotyzm. Nie boimy się kotylionu biało-czerwonego, uniwersalnych wartości, jakim jest wolność i niepodległość. Nie boimy się takich przykładów. Marzeniem moim jest, by za rok nasza praca, nasze wysiłki, nasze wyzwania, które podejmujemy, dały nam asumpt do stwierdzenia Tarnów pierwszy. Marzy mi się, aby za wiek, kiedy znowu przyjdą 3 jedenastki, 6 jedynek, nasi następcy mogli wykrzyczeć światu: Tarnów pierwszy.
Dajemy dziś do apelu przy grobie Nieznanego Żołnierza, aby uczcić wszystkich, którzy walczyli o niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej. 11 listopada 1918 roku odrodziła się wolna Polska. Tarnów był pierwszym jej wolnym miastem. Dzisiaj my, spadkobiercy polskiej tradycji niepodległościowej, sięgamy do historii dokonań naszych walecznych przodków.
Wołamy idących szlakiem ku niepodległości kosynierów generała Tadeusza Kościuszki, legionistów generała Jana Henryka Dąbrowskiego, wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych bohaterów Nocy Listopadowej oraz powstańców listopadowych i styczniowych. Stańcie do apelu! Wzywam legionistów Józefa Piłsudskiego, żołnierzy Korpusów Polskich w Rosji oraz Błękitnej Armii, powstańców wielkopolskich i śląskich, kadetów, harcerzy, strzelców, sokołów, drużyniaków, członków innych organizacji niepodległościowych oraz młodzież szkolną i akademicką. Stańcie do apelu! Ciebie wołam, marszałku Józefie Piłsudski, który 11 listopada 1918 roku stanąłeś na czele odrodzonego Wojska Polskiego. Wołam współtwórców niepodległego państwa polskiego, Wincentego Witosa, Wojciecha Korfantego, Ignacego Daszyńskiego, Ignacego Paderewskiego, Romana Dmowskiego oraz generałów Józefa Hallera i Józefa Dowbor-Muśnickiego. Stańcie do apelu! Wzywam żołnierzy, którzy własną krwią i ofiarą życia wykuwali niepodległość oraz granice II Rzeczypospolitej. Wołam obrońców ojczyzny, którzy w sierpniu 1920 roku dali przykład światu, jak należy bronić wolności i niepodległości. Stańcie do apelu. Przywołuję bohaterów wrześniowych i październikowych bojów 1939 roku, Polskiego Państwa Podziemnego, Armii Krajowej, żołnierzy Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie, Wojska Polskiego oraz żołnierzy wyklętych. Stańcie do apelu!
Oddziały Odzyskania Niepodległości oddać salwę honorową. Pododdziały spocznij!
Pododdział, marsz! Na ramię, broń! Drugi szereg, krok w tył, marsz! Do nogi, broń! Do salwy, honorowy! Trzymaj! Ład! Salwo! Ład! Salwo! Ład! Salwo! Zabezpiecz! Broń! Do nogi, broń! Na ramię, broń! Drugi szereg, krok na wprost, marsz! Do nogi, broń! Pododdział, spocznij! Pododdział!
Organizacje patriotyczne, posłowie i senatorowie, władze samorządowe i rządowe.
Bracia Kurkowie i przedstawiciele cechów. W imieniu Zakładów Azotowych w Tarnowie wiązankę składa pan prezes Marciniak. Jeszcze raz proszę społeczeństwo miasta Tarnowa o złożenie świateł pamięci.